Dzisiaj kolejna przygoda. Tym razem pokażę Wam kulisy, jak wygląda nagranie programu do telewizji.
To jest nasze główne studio. Tam są nagrywane też aktualności newsowe. Teraz jest wyłączone światło.
Czy da się z tym klientem coś zrobić? To jest, to jest pytanie.
Nie, nie da się, to już starość S K S.
Świetnie, że jesteście, bo mam dla Was kilka pytań.
Halo, halo, cześć, dzień dobry. Dzisiaj kolejna przygoda. Tym razem pokażę Wam kulisy, jak wygląda nagranie programu do telewizji. A gościem programu będzie Patryk, mój kumpel D J i ja jako jego tour manager. Tutaj główna gwiazda dzisiejszego wydarzenia. Cześć Patryk.
Siema.
Jak tam przed nagraniem?
Nie, no jak zawsze, na, lu-, na luźno.
Bo już nagrywaliśmy wcześniej, prawda?
A nie, już, już tyle czasu, co my nagrywaliśmy, tyle materiałów, że już dla mnie yy, obycie się z kamerą i być przed kamerą, to dla mnie to już norma.
Nie ma już jakiejś presji specjalnej, nie?
Nie, nie ma w ogóle, nie. Bo tak bardziej na luzie po prostu patrzę na to.
A jak byliśmy kiedyś w Dzień Dobry T V N w studio, to miałeś stres, napięcie, czy...
Yy, no to tak, to, to było, to był stres. Ale teraz tak jakoś tego nie czuję w ogóle. Znaczy na, na ten moment, <laughs> nie wiem jak będzie, nie, ale na ten moment jest okej.
Jeśli oglądacie mój kanał, to wiecie, że zazwyczaj pojawiają się teraz wywiady z ciekawymi ludźmi, ale jeśli cofniecie się troszkę wcześniej, to możecie znaleźć nasze przygody koncertowe, między innymi po Azji. Są tam pokazane, jak wyglądają od kulis koncerty w Tajlandii, w Japonii, w Chinach i to w różnych miejscach. I jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda kultura w danym miejscu, jak wygląda świat, jak wygląda takie podróżowanie, nazwijmy to osób związanych z branżą muzyczną na trasie koncertowej, to jest to mega fajna taka nauka zobaczyć to właśnie od środka. To jest właśnie T V P Katowice na Bytkowskiej. Ale do brzegu. Ja po dwunastu latach odszedłem z pracy reportera i ten kanał powstał między innymi dlatego, żeby trochę spełniać się, bo ciągnie jednak wilka do lasu i planuję tutaj wrzucać wywiady z ciekawymi ludźmi. Jak sobie przes-, przesortujecie filmy na tym kanale, to na pewno dużo ciekawych treści znajdziecie. Między innymi jest wywiad z Polką, która ma dom dziecka w Ugandzie, prowadzi dom dziecka w Ugandzie. Mamy tematy takie jak Alzheimer, mamy tematy takie jak alkoholizm, mamy tematy różne, przeróżne i to bardzo ciekawe postaci o tym opowiadają, jak na przykład ratownik medyczny, co on widzi w swojej pracy. Ale dzisiaj najważniejsze jest to, że my jesteśmy gośćmi programu w T V P, akurat w oddziale w Katowicach i zobaczycie, jak wygląda wizyta w takim studiu, co musimy zrobić, jak się zachować i tak dalej. Wcześniej T V P robiło o nas materiał taki reportażowy, no i tam poopowiadaliśmy o naszych przygodach takich stricte muzycznych. Na tyle się spodobał materiał, że dzwo-, zadzwoniła do mnie pani kilka dni temu i chciała, żebyśmy przed emisją programu wpadli też do studia i opowiedzieli nieco więcej.
Że mamy super materiał, bo na tych wszystkich wypadach po Azji ja brałem oczywiście kamerkę, brałem smartfona, wszystko rejestrowałem, a że zawodowo montuję filmy i pojęcie mam o świecie filmu, to te materiały, mówiąc nieskromnie oczywiście, wyszły bardzo fajnie. No bo co innego jest na przykład je-, jechać gdzieś na koniec świata, zrobić kilka zdjęć i opowiadać, co tam się działo, a co innego jest to nagrać, zmontować film i pokazać, nie? Poprzednio też, jeśli T V N robił o nas program reportaż, to kiedy wydawca w Warszawie zobaczył, jak fajne są te materiały, jak dużo się dzieje, zaprosili nas do studia w Warszawie. Możecie znaleźć śmiało ten materiał, a go Wam wrzucę też tutaj w opis, żebyście sobie mogli zobaczyć między innymi, jak Marcin Prokop tańczy do muzyki Patryka w studio. No to był <laughs> ko-, kosmos totalny. Dostaliśmy swój bibrum, garderobę. Jak?
Luzik. Tylko...
Przeszliśmy przez ochronę, to najważniejsze, nie? To tak, tak jak w podróżach, jak się przejdzie bramki przez lotnisko, to potem już z górki, nie?
No nie no, spoko.
<laughs> To jest, to jest Michalina.
Mówię, że nie byłam też jeszcze tak dokumentowana w pracy.
Michalina, jaki jest plan na dziś?
Mm, szykujemy teraz program na żywo. Najpierw pójdziecie się pomalować, jak wyjdzie z makijażu nasza prowadząca.
Uuu.
E, później będziecie musieli troszkę zaczekać, my musimy się w studio przygotować, zrobić sobie wszystkie próby, a następnie przyjdzie po Was odpowiednia osoba, zabierze Was do studia i tam będzie rozmowa.
Mhm.
Aha, i to.
A ile, ile trwa taki proces cały? Przychodzi gość i ile on mniej więcej spędza czasu?
Mm, no, dla nas to trwa dzisiaj powiedzmy z dwie trzy godziny.
Mhm.
Dla Was będzie to troszkę krócej, no ja już tutaj jestem od godziny szykując różne rzeczy.
A, okej.
No więc e, sama rozmowa trwa tak naprawdę kilka minut, co wbrew pozorom jest dużo.
Mhm.
trzy, cztery, pięć minut, szczególnie teraz w dobie, wiecie, TikToka, gdzie w trzydzieści sekund czy nawet piętnaście da się dużo przekazać.
Tak, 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 tak. Jasne. Mhm. Jasne.
To te pięć minut rozmowy, no to jest już coś mimo wszystko.
No to nie, to sporo, tak, tak, jak najbardziej.
Musimy się sprężać i ładnie
No.
No dokładnie.
mówić. <laughs>
To czyli gdzieś tak dla nas czasowo yy, gdzieś to zajmie godzina, dwie godziny, w sensie tutaj?
Ech, no teraz jest która? Mamy teraz e, jedenastą dwadzieścia trzy.
Mhm.
Chcielibyśmy tak, myślę, do pół godziny czterdziestu paru minut mieć już gotowość w studiu, bo my musimy też w studio sobie wszystkie materiały puścić.
A, okej.
Aha, no tak, rozumiem.
Znaczy, nie od początku do końca, ale przynajmniej początek, końce, koniec,
No tak mniej więcej.
A my jeszcze make-up, my jeszcze make-up mamy i to też pewnie potrwa.
żeby zobaczyć. Słucham? Wy jeszcze make-up, ale nie aż tak dużo, to jest tylko tam przypudrowanie nosków.
Tak? No u Patryka więcej
<laughs>
No nie, coś, rzęs nie robię.
niż u mnie, bo to... <laughs>
No mm, i co?
Okej, to wszystko wiemy.
E, nagramy sobie, e, tam jakieś próby na początku zrobimy
Mhm.
Mhm.
i potem będziemy Was prosić. A tak naprawdę po rozmowie już jesteście gotowi, więc myślę, że no nie, no za godzinę powinniście wyjść.
Super. No i co, Patryk, plan znamy, ale pytania ma-, mają być otwarte i w zasadzie ich nie znamy. To cię bardziej stresuje, że nie znasz pytań, czy jak je znasz i nie wiesz, czy dobrze potem zapamiętasz, co powiedzieć?
Nie no, myślę, że yy, przed kulisami jakoś tam Spotkamy panią prowadzącą i gdzieś tam jakieś pytania dostaniemy, także i tak się przygotuję. <laughs> Nie no, z tego całego planu to myślę, że na, na, na spokojnie, także yy, no, to też inaczej jak jest, wiesz, na żywo, tak.
<laughs> Łatwiej jest zawsze we dwóch, nie? To też powiedzmy, że jeden dopowie, jeśli któryś nie wie, co powiedzieć i jakoś łatwiej później to się skleja, nie?
No dokładnie, także może być tak, że jedną trzecią materiału ja powiem, resztę Paweł.
<laughs> Czy da się z tym klientem coś zrobić? To jest, to jest pytanie.
Nie, nie da się, to już starość S K S.
Panie są tutaj przemiłe, bardzo fajnie żartują.
To nie żarty, to życie.
<laughs> Ale chciałem wam tylko pokazać, jak to, to wygląda sobie tu na zapleczu.
Zamykam oczy.
I to jest ostatnie zamknięcie już.
Tak, ostatnio.
Panie nie chcą być pokazywane, to tak tylko wiecie. Ale mogę pokazać właśnie tak do lustra?
Ale żona ostatnio w Pepco kupiła.
Ja już mam make-up. Widać coś?
Także.
Hmm.
Widać, nie widać, o to chodzi. Dobry make-up polega na tym, że go nie widać.
<laughs> Okej. Okej. Pracę tu u góry to
No to są z archiwum telewizji różne zdjęcia.
z archiwum.
Teatry telewizji, to był Dobry Wojak Szwejk z Zamachowskim.
Uuu.
Tak, to z takich filmów, które robiliśmy tutaj.
Ania Guzik widzę.
Znaczy mamy mnóstwo fotosów, ale nie ma gdzie ich wieszać, bo mamy z nowszych produkcji też, ale...
Pan Dziędziel.
Mhm.
Spojrzeć, nie bać się, nie będę biła. Tam jest góra.
Aha.
Mhm, tak wiem. To są...
Widzę, że od dwudziestu siedmiu lat trzeba chłopom tłumaczyć, gdzie się mają patrzeć.
Każdy ma ten sam problem, więc już...
Ale wystarczyłoby tam kobietę powiesić i by facet sam patrzył się.
Nie. Tak, taką jak z warsztatu samochodowego, taką gołą
Przepraszam.
Dokładnie tak, dokładnie taką z warsztatu.
dupę, nie? No.
I chłop na chłopa to raczej nie.
Chyba tak zrobię.
I tak wygląda Patryk tutaj po tapetowych rewolucjach. Ocencie, czy piękny. No, zmienił się chłopak.
Zmienił się.
Ale szybko to poszło, nie? To nie wiem, z dwie minuty może?
No szybko, tylko wiesz co pani... No jeszcze miałem mieć rzęsy robione, ale sobie już pani odpuściła, bo nie mogła znaleźć takich rozmiarów.
Ale panie są bardzo wiadomo, że to są fachury. Patrzcie, to jest taki puder, nie wiem, czy to widać. To jest matujące, ja mam takie wory pod oczami, kurczę, nie wiem, czy to będzie widać. Ja mam takie wory pod oczami, pani to zrobiła w trzydzieści sekund, się tego pozbyła. Dużo tapety, do każdej skóry mówi, że inaczej daje. No i potem mamy wrócić, żeby to zmyć, bo to podobno nie jest tak łatwo zmyć. My niestety tapet nie używamy na co dzień, więc chyba przyjdziemy, bo tam...
Ty nie używasz.
<laughs> Chiny to nie jest jakiś oczywisty kierunek dla kogoś, kto zazwyczaj wyjeżdżał ze swoją żoną na przykład na wakacje w Grecji czy, czy gdzieś w jakiejś Tunezji, nie? Bo Chiny to jednak jest kilkanaście tysięcy kilometrów dalej od naszego miejsca zamieszkania. I kiedy Patryk powiedział, stary, lecimy do Chin na trasę koncertową, to ja myślałem, że on mnie po prostu wkręca. Nie chciało mi się wierzyć, że to jest w ogóle realne, no bo pytam się, z kim tam masz kontakt, jak to się wydarzyło. Wszystko mi wytłumaczył i powiedział, że on chce lecieć, chce spróbować, no ale sam nie czułby się komfortowo. A że ja miałem takie obycie w świecie telewizyjno-dziennikarskim I też w różnych miejscach na świecie pracowałem, choć nie tak daleko. Powiedziałem okej, ale skończył się temat i myślałem, że to się po prostu nie wydarzy. No i parę miesięcy czy parę tygodni później lądowaliśmy już w Szanghaju. <laughs> Naprawdę, to jest coś niesamowitego, co się wtedy wydarzyło w naszym życiu, w naszych głowach, jakie mieliśmy przeżycia, co zobaczyliśmy.
Idziemy teraz do studia głównego.
Dzień dobry.
Tutaj jest nasz wspaniały pan dźwiękowiec. Dzień dobry.
Yy, ale to proszę nam nie zakłócać tymi D J-ami albo innymi tutaj komputerów, sprzętu.
No, będzie, będzie problem.
Nic się nie stanie. Zaraz wyłączymy wszystko.
Ale takich chyba nie mamy, nie?
Mamy lepsze, no chińskie to my mamy
Tak?
Jakie lepsze?
niemieckie.
Proszę pana, proszę nas nie obrażać tutaj.
No ja sobie okulary wezmę, przynajmniej zapisane.
Ale ja ostatnio dużo na zdjęciach z takimi jeżdżę. Ekipy mają też
Proszę.
No Rodę powiedzmy, no, yy,
takie.
No, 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 no.
no Rodę, no wiem, z Australii to przyjechało, no ale i tak w Chinach robią.
I się zalęgło.
Dzięk, dziękuję, dziękuję, przyjmuję. <laughs>
I teraz tak, to jest nasze główne studio. Tam są nagrywane też aktualności newsowe. Teraz jest wyłączone światło. A tutaj mamy, zdarzyło się, naszą postawioną scenografię.
Za bardzo nie mogę wam pokazać, co tam y, mówiliśmy w reportażu czy, czy, czy w studio, ale jakby troszkę wam dopowiem. Fajna jest historia taka, która do dzisiaj, jak sobie o niej pomyślę, to wydaje mi się, że to było coś niemożliwego i nie do powtórzenia. Graliśmy na przykład koncert, Patryk grał, ja mu pomagałem organizacyjnie, logistycznie i psychologicznie, bo ja w trasie jestem fotografem, filmowcem, gościem od sociali i czasami psychologiem, kiedy trzeba dać wsparcie przed koncertami, kiedy robi się stres. Jestem gościem od towarzystwa, jakby to nazwać, muszę zabawiać chińskich przedstawicieli firmy menadżerskiej, żeby, wiecie, był dobry kontakt, żeby było dobre flow, żeby znowu nas zaprosili, żeby nas polecili dalej do innych miast, do innych krajów, więc no <laughs> jestem od wszystkiego i od niczego, jak to się mówi. A wracając do historii, graliśmy koncert, zazwyczaj pierwsza, druga w nocy jest koncert w Tokio, w takiej bardzo znanej dyskotece. Skończyliśmy koncert godzinę, półtorej później. Mieliśmy dwie czy tam dwie i pół godziny, żeby się przespać. No to jest ciężko w ogóle zasnąć po koncercie, kiedy buzuje w tobie adrenalina. A po drugie, no znowu w jakimś obcym hotelu śpisz. Do tego się da przyzwyczaić, ale nie jest to proste zasypiać w różnych miejscach właściwie co noc. Przespaliśmy się tam dwie godzinki, budzą nas i z Tokio jedziemy samochodem do Kyoto, bo akurat takie było połączenie, żeby z Kyoto wylecieć w tym czasie do Szanghaju. Później przesiadki, samochody i tak dalej. I byliśmy pół godziny przed próbą w Chinach, w Szanghaju przed koncertem. Kiedy ktoś by mi powiedział, że ja takie przygody w życiu będę miał, to bym mu powiedział, żeby wziął leki i szedł do, do odpowiedniego specjalisty, bo ja to przeżyłem, ale jak to komuś opowiadam, to nie wydaje mi się, że do końca nam wierzą. <laughs> Jesteśmy teraz na próbie.
Przykryj sobie na razie te mikrofony.
Co to jest za program? Do jakiego świata trafiliśmy?
To jest program reporterów telewizji Katowice, program Zdarzyło się. Ja mam ogromną frajdę i przyjemność prowadzić ten program, nie tylko zapowiadać i oglądać z widzami reportaże, ale też y, rozmawiać z gośćmi w studiu. No i świetnie, że jesteście, bo mam dla Was kilka pytań.
O czym traktuje wasz program najczęściej? Jakiego rodzaju goście do was trafiają? Z jakimi historiami?
Bardzo, bardzo różnie, bo to są historie często dramatyczne, trudne, czasami interwencje bardzo konkretne, gdzie można komuś pomóc, zadziałać.
Mhm.
Czasem są to y, sprawy związane z kulturą, z historią, y, czasem są związane po prostu z naszym codziennym życiem, z psychologią.
Mhm.
Naprawdę wachlarz bardzo, bardzo szeroki.
Idziemy do reżyserki zobaczyć, bo mamy taką możliwość.
Teraz czas najwyższy, by... Tak, dobrze, teraz tam idę.
Tak, do teraz do bliskiej.
A teraz osoba, która jest dobrze znana w swoim lokalnym środowisku, ale aż się prosi, żeby poznały ją szersze kręgi odbiorców.
Start. Końcóweczka będzie taka dosyć szybka, dynamiczna. Jak zobaczy, że się światło zapala, to już po prostu.
Mhm. A kto zna bohatera naszego kolejnego reportażu, Patryka Wielowicza? No na pewno znają go koledzy z pracy, z kopalni. Poka- kopalni. Boże. Zaraz będzie łatwiej. Jako gwiazdę muzyczną, jako kapitalnego D J-a. Reportaż Wojciecha Królikowskiego z dołu słychać lepiej.
Mamy fajną możliwość pozwiedzania sobie tego miejsca. Tu jest dźwięk. Dzień dobry.
Schodzimy na kran, potem bliska na chwilę. Kran, bliska i kran.
Będziemy rejestrować za chwilę program Zdarzyło się.
Tak.
Mamy tu przygotowany jego szpigel, tak zwany, czyli scenariusz.
Okej.
Prowadząca, goście. Nagrywamy to, jak, jak się to mówi, jeden do jeden. Zaczniemy i skończymy to, wkładając w trakcie rozmowy napisy, materiały, które są przygotowane wcześniej. Także jak zaczniemy te, ten nagrywanie, to kończymy go i nie musimy już tego potem montować.
Ale wcześniej też próby, nie? To nie jest tak, że my tu przyjechaliśmy na idealnie z czasem, tylko jesteśmy tu gdzieś od godziny, wy też próbujecie, kombinujecie.
Tak, no próby są, bo tak, no trzeba sprawdzić światło, pierw się ustawia kadry, trzeba sprawdzić ustawienie kamer, yy, yy, czy dobrze się prowadząca wygląda dobrze na swoim fotelu, goście czy dobrze na swoich fotelach wyglądają. No takie szczegóły trzeba sprawdzić, przepróbować pewne rzeczy, bo to jest jakby ciąg od czołówki przez rozmowy, materiały, no aż do napisów końcowych, czyli tak zwanej listy płac, jak to w naszym slangu mówimy.
Hmm. To jest trudna robota?
Znaczy się w, trudna, jak się przygotuje wszystkie elementy dobrze, to już nie jest to trudne. To jest kwestia też potem już wprawy.
Mhm.
Jak się robi to już ileś odcinków, no to, to już potem jest prościej.
No ale jakby poszedł pan teraz na inny etat, to brakowałoby, zakładam się, o stówkę adrenaliny.
Znaczy nasza praca jest różna, bo to jest jeden z programów, który dzisiaj nagrywamy. Oprócz tego robimy też inne rzeczy. I rozrywkowe, i publicystyczne, to jest publicystyka i wiadomości, które są na żywo lecą i tam jest bardzo dużo elementów wiadomości i krótki do tego jeszcze.
Mhm. Mhm.
No tam już pomyłka jest widoczna od razu na ekranie.
Czyli lubimy adrenalinę w telewizji.
No robimy, no. Poza tym też pracujemy niekiedy w terenie, tam jest znowu są inne sytuacje. Tu jest y, y, inna praca, tu jest ciepło, latem y, zimno, lat, y, zimą jest ciepło, latem jest zimno, y, nie pada na głowę, a w terenie niestety warunki atmosferyczne i nawet podłoże, po którym się chodzi, błoto, deszcz, śnieg, no to już potem jest inna praca.
No tak. Inna praca całkiem. Jasne. Fajny gość, nie? No, my już jesteśmy po nagraniach, było fajnie, chyba dynamicznie i wesoło i zapytam Patryka, jak to było twoim okiem.
Nie no, super, całkowicie inaczej niż na żywo, także naprawdę jestem w szoku. Fajnie, fajnie wyszło. Jestem ciekaw, jak to będzie w telewizji, także myślę, że warto sobie oglądnąć.
No i pozdrawiamy twoich fanów przy okazji.
No oczywiście pozdrawiam wszystkich, co mnie wspierają, jesteście z nami, ze mną, także do zobaczenia.
Chociaż program jest, można powiedzieć, dosyć skrajny, bo czasami jest tak, że tam reportaże były takie dosyć smutno na początku. My byliśmy w tej części bardziej rozrywkowej. Ale fajnie pogadaliśmy. Kolejna wieść poszła o tym, że Polak robi dobrą, dobrą robotę w świecie, a to jest najważniejsze. Czekamy teraz na kolejne, na kolejne trasy, wyjazdy i, i, i będę też informował na bieżąco. Dajcie znać, czy podobał Wam się materiał, czy takie kulisy są dla Was wskazane. Ja teraz nerwowo sprawdzam, która godzina, co się dzieje, bo trzeba wrócić do codziennych obowiązków i jechać po młodego do przedszkola. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Heja.